Oskar miał 8 lat, ojciec wziął go na karate. Wraz z pierwszymi ciosami pokochał pierwszą matę. Wkładał w to ciężką pracę, bo pragnął zostać mistrzem. Choć całą podstawówkę latał w jednym tornistrze. Śmiali się, gdy miał pizdę, pod okiem, że znów dostał. Nie wiedzieli, że mieli wtedy przed sobą sportowca. Z karate poszedł w boks tam, nauczył się stójki. To czasy, kiedy jeszcze zioło gonili na kulki. Po treningach wypiekał bułki, został piekarzem, bo szkoła i boks niestety nie idą w parze. Zarabiał pierwsze garze, 1200 na rękę. Pomógł wyremontować swoim rodzicom łazienkę. Zawsze miał wielkie serce, stawał w obronie słabszych. Potem swój wielki talent przeniósł do małej klatki. Dzisiaj normalnie walczy, jest profesjonalistą. Widzisz, jak mocno wierzysz, możesz osiągnąć wszystko.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas 24 godziny na dobę.
Adam Bysiek, to jest pomysł Free Time, Tarnów, Polski Biegun Ciepła, dziś z ZBUKU w naszym programie. Witam i zapraszam.
Siemanko, witam wszystkich.
ZBUKU, jesteś w Tarnowie, dziś dasz koncerty, wiele ludzi, wiele twoich fanów, wiele także i fanek. Powiedz nam, jaki jest pierwszy odbiór tego miasta, tej publiczności? Miałeś ich, jeszcze nie byliśmy na dole, ale co sądzisz o tym mieście?
Miasto jako miasto bardzo mi się podoba, architektonicznie, że tak powiem, bo tylko tyle możemy powiedzieć na razie. Publiczność, no jak zawsze mi się wydaje, że na naszych koncertach jest ogień, także publiczność na pewno też dopisze pod sceną. A miasto jako miasto naprawdę bardzo ładne i z chęcią bym tu jeszcze wrócił na pewno.
Powiedz mi, reprezentujesz gatunek hip-hop, co to dla Ciebie oznacza?
Hip-hop to moje życie, po prostu.
Kwintesencja tych dwóch słów, tak?
Tak, po prostu w dwóch słowach można to skreślić, to moje życie.
Powiedziałeś dzisiaj na koncercie będzie ogień, ogień, to znaczy?
To ogień to po prostu zespół ZBUKU na scenie. <laughs> I nie no, tak się śmieję, to po prostu co, dajemy z siebie serce i mam nadzieję, że ludzie, mam nadzieję, no i zazwyczaj ludzie jakby odwzajemniają tym samym, także dwa bieguny się stykają i powstaje ogień po prostu.
Jakie były początki ZBUKA?
Czy, a teraz mnie zaskoczyłeś, początki? Trudne takie, trudne, no trzeba było się, że tam powiem, że tak powiem, przebić gdzieś, co, zaczynałem chyba jak każdy tak naprawdę zaczynał, czyli od początku i tam po schodkach pomalutku, pomalutku doszliśmy, może jeszcze nie na samą górę, ale idziemy po swoje.
Zauważ jedną rzecz, dzisiaj przed tobą wiele supportów, wiele osób młodych, które też ten gatunek chcą jakąś reprezentować i sobą predysponować. Rada ZBUKA dla osób, które kochają hip-hop, dla których też hip-hop jest ich w dwóch słowach całym życiem, to powiedziałeś dzisiaj sam w naszym wywiadzie.
Co byś powiedział takim młodym adeptom tej sztuki?
Robić swoje po prostu, kochać muzykę, robić to z pasji, mieć swoje jakby tam poglądy i przedstawiać je właśnie poprzez muzykę. Jeżeli ktoś kocha hip-hop, a jest w tym dobry, to prędzej czy później moim zdaniem szersze grono nim usłyszy i po prostu na każdego przyjdzie pora, po prostu trzeba zaparcie dążyć do swojego celu i robić swoje.
Teksty, które są w twoich piosenkach, są tekstami, które ujmują tysiące, jak nie miliony słuchaczy i widzów w całej Polsce. Także i Cię w Tarnowie, jak sami widzimy, frekwencja na koncercie bardzo, bardzo dobrze dopisała. Słuchaj, te teksty są z twojego życia? One są czymś, co tworzysz po prostu w ramach autopsji swojej?
No wiesz co, różnie. Staram się inspirować tak naprawdę wszystkim dookoła, czy to swoim życiem, czy życiem moich znajomych, filmy, książki, tak naprawdę wszystko jest dla mnie inspiracją, ale w sumie najwięcej, jak można w sumie zobaczyć po tekstach, to najwięcej chyba jednak opieram się na autopsji, na swoim życiu i staram się jakby sytuacje życiowe niekoniecznie swoje opisywać, jakby to były właśnie moje sytuacje i cóż, no i nie zastanawiam się tak naprawdę nad tym, jak piszę tekst, skąd biorę inspirację. Po prostu czuję, że muszę napisać tekst i lecę.
Co było takim momentem newralgicznym w twoim życiu, które spowodowało, że budzisz rano, mówisz, słuchaj ZBUKU, od jestem z Bukiem, gram koncerty i hip-hop to moje życie.
Z Bukiem byłem zawsze, a od kiedy się obudziłem, no po prostu od kiedy pierwszy raz chyba nagrałem pierwszy utwór, to już wiedziałem, co chcę w życiu robić. Już wiedziałem, co chcę w życiu robić i wiedziałem, jak będzie, może nie wiedziałem, ale wiedziałem, jak zrobić, żeby spełnić swoje marzenia i myślałem, że nie ma lepszej drogi właśnie jak dla mnie, jak hip-hop i po prostu poszedłem w swoją stronę, nagrywając muzykę i dzisiaj jestem tutaj, za co dziękuję szczerze losowi, Bogu i rodzicom.
Spełniłeś swoje marzenia.
Może jeszcze nie, bo to znaczy inaczej, no, niektóre na pewno, ale wydaje mi się, że nie można sobie powiedzieć, że się już spełniło swoje marzenia, bo co wtedy? Wydaje mi się, że jak się spełni jedno marzenie, to trzeba wyznaczyć sobie kolejne i dążyć do tego, żeby je spełnić.
Z Buku widzisz dzisiaj frekwencja na koncercie, jak mówiłem wcześniej, wręcz wzorowa z plusem, wszystko z plusem, ale powiedz mi, masz jakieś aspiracje, które byś chciał zrealizować swoją muzyką, swoim jestestwem i w Polsce, w muzyce, w hip-hopie, których jeszcze nie zrealizowałeś? Coś, co chciałbyś, żeby było dzięki twojej twórczości hip-hopowej, ale jeszcze tego nie miałeś.
Słuchaj, zdaję sobie doskonale sprawę, że mojej muzyki często, a nawet w większości słuchają młodzi ludzie i też sobie zdaję z tego sprawę, pisząc moje teksty i chciałbym, żeby ci młodzi ludzie, słuchając moich kawałków, może nie naprawiali świata, bo to tak jest niemożliwe, ale żeby jakoś zmienili podejście swojego życia, żeby dążyli do, właśnie tak mówiliśmy wcześniej, do swoich celów, do swoich marzeń, żeby spełniali się, nie spędzali czasu przy komputerze i wychodzili na dwór więcej.
Chcesz zmienić tok myślenia młodych ludzi swoją muzyką?
Może nie zmienić tak myślenia, po prostu chcę, żeby moja muzyka docierała w sposób jakby przemyślany do słuchaczy. W sensie takim, że nie ma sensu pleść głupot do mikrofonu i dawać to młodym ludziom do słuchania, bo Bo nic z tego nie wyciągną. Warto zrobić jakieś przemyślane kawałki, które coś ze sobą niosą i po przesłuchaniu dana osoba powie, kurczę, trafiło to do mnie w serce i długo po przesłuchaniu ten numer gdzieś tam będzie w tej osobie.
Uważasz, że twój hip-hop może być jako aspiryną dla młodego pokolenia, które no umówmy się z roku na rok, z każdym czasem, no jednak leci w tym drugim kierunku, w tym kierunku komputerów, informatyzacji, konsumpcji i komercjalizacji w ogóle w rzeczywistości, szczególnie w tym kraju, w jakim jest Polska. Czy ta twoja muzyka, twoja twórczość, to, że jesteś dla tych ludzi niejako i autorytetem, i także idolem, może ich zmienić?
Broń Boże, nie chciałbym być niczyim autorytetem, bo daleko mi do jakiegoś miana autorytetu. I też nie mam żadnej misji wkręconej w głowę, żeby naprawiać świat, żeby naprawiać ludzi. Po prostu robię muzykę taką, jaką czuję, robię to, co kocham. Jeżeli komuś się to podoba, bardzo mi z tego powodu miło. Jeżeli się komuś to nie podoba, również mi miło, nie musimy współpracować, ani się nawzajem lubić czy słuchać. Robię po prostu swoje i na tym to wszystko się opiera.
To był dziś z ZBUKU Tarnów, polskim biegunem hip-hopu. Adam Bysiek, pomysł zapyty, dzięki i do usłyszenia.
Witamy w Polsce, to jak welcome to Jamrock. Tylko w tym kraju wpierdol dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę. Witamy w Polsce, to jak welcome to Jamrock. Tylko w tym kraju wpierdol dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas 24 godziny na dobę.